Bardzo ważna rzecz w najbliższych dniach, 14 grudnia, w sobotę, Stop Lidl. Gietrzwałd to nie śmietnik. W Polsce w stu kilkudziesięciu miejscach, uwaga, stu kilkudziesięciu miejscach będą pikietowane sklepy Lidla, nie po to, żeby je zamknąć, tylko po to, żeby zarząd tej firmy wycofał się z projektu złej inwestycji, niewłaściwej, w niewłaściwej lokalizacji, mianowicie centrum logistycznego, nie jakiegoś tam sklepiku, blaszaka, tylko wielohektarowego centrum logistycznego, którego elementem ma być sortownia śmieci w Gietrzwałdzie. Zapraszam więc Państwa, zainteresujcie się tą akcją. Właśnie poseł Włodzimierz Skalik, właśnie poseł Roman Fritz w nią zaangażowani, no i Ogólnopolski Komitet Obrony Gietrzwałdu. 14 grudnia szukajcie w waszej okolicy, gdzie taka pikieta jest już zorganizowana, a może jeśli nie ma, to sami zorganizujecie kolejną.